Okej, to, to śmiesznie brzmi, jakbym ciągle na ciebie patrzył, ale po prostu. No zresztą zobaczymy.
A co tu się dzieje?
No chodź, usiądź. Pogadamy sobie.
Nie, no nie będę wam przeszkadzać.
Nie, nie przeszkadzasz. Siadaj.
Seba, wiesz, co to znaczy na gorącym uczynku, co nie?
Chciałem po prostu zapytać, jak z Danielem leci i tak dalej.
Ciekawe, czy Daniela też pytałeś, jak mu leci z Wiki?
Okej.
A ty, mała, co masz mi do powiedzenia?
No tak było.
No dobra, przecież ja nic nie mówię.
No.
Co masz taką minę?
No właśnie, dlatego chciałem pytać, no.
Nic, bo to była, to była taka męcząca rozmowa.
Czemu?
No czemu?
No właśnie, ja się odzwyczaiłam od rozmawiania z sobą.
Nie muszę, co tam mnie tak patrzysz? Ja nie rozumiem. No ja się tylko pytałem.
No było.
Cały czas wprowadzał swoje żarty, czy co?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, bo po prostu chodzi taka smutna, co nie?
A.
A mówiłem, że tam można jakoś doradzić, pomagać i tak dalej.
I ty się poczułeś tą odpowiednią osobą, która może jej doradzać?
No wiesz, no kurde, nie wiem, po prostu myślałem, że się zapytam.
Okej.
Bardzo miłe z twojej strony, Seba.
Bardzo miłe z twojej strony, Sobuś.
A teraz pancia wymyśli pieskowi karę. Oj, niedobry.